Gdzieś bardzo, bardzo daleko, wysoko nad chmurami, leciał sobie pewien list. Leciał i leciał w stronę niezwykłego domu, w którym czekał na niego ktoś naprawdę wyjątkowy. Kto to taki? Zaraz wam pokażę. O, trzeba troszkę tutaj oliwić. No, zastało się to wszystko, no. A, trzeba to będzie uruchomić. O, co? Kto to? O, <laughs> ach, o, dziękuję. A, w końcu przyszedł ten list. A, tak, no. Zaraz go obejrzymy. Nelciu, witam cię w moim warsztacie. Cieszę się, że mnie widzisz. O, jesteś tam? Patrz uważnie, bo ja cię też bardzo dobrze widzę. Spójrz tutaj. To są moje sanie. Są już prawie gotowe do wylotu. A to mój latający zwiadowca, sowa Śnieżynka. Są tu i elfy, które pracują na magicznym drzewie. Spójrz, to list od moich elfów o tobie. Zobaczmy go. A tutaj twoje zdjęcie. Co ja tu widzę? Pięknie uśmiechnięta mała księżniczka. <laughs> Nelciu, wiem, że chodzisz do przedszkola. Przeczytajmy, co elfy napisały w liście. Jesteś cudowną, zawsze uśmiechniętą dziewczynką. Mają też taką radę. Nie denerwuj się bez powodu. Dobrze, dobrze, już wystarczy. Zadzwońmy teraz do wieży lotów. Halo? Halo, czy mój plan lotów jest już gotowy? Świetnie, wygląda super. Aha, rozumiem. Przełącz mnie, proszę. A jak z pogodą? Można startować? Nie można?
Muszę chwilkę odczekać z wylotem przez tę burzę śnieżną. O, cześć, Eryku. Mówisz, że to pora na kakao? A, uwielbiam. O, pychotka. A co tam chcesz mi pokazać? Ach, no tak, zapomniałem o nich. Zaraz pokażę, kto bardzo ciebie kocha. Kto jest na pierwszym zdjęciu? Mama i tata. Pięknie razem wyglądają. Na pewno bardzo się kochają. A kto jest na drugim zdjęciu? Rodzeństwo. Och, ale słodziaki. Och, jak oni bardzo ciebie kochają. Zazdroszczę, zazdroszczę. No, a to oczywiście pamiętaj, żeby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich kochasz. <laughs> Dobrze, to teraz może ja pokażę ci moich małych ulubieńców. <laughs> Dobrze, chodź, chodź. A, to są moje małe szczęścia. <laughs> Uwielbiam się z nimi bawić. O, a to jest Dyzio. <laughs> A to Fryzio. <laughs> O, a to ciekawski Pankracy. O, i dumny Wicherek. A to nasza mała elfka Migotka. Ona też kiedyś będzie robić zabawki z innymi elfami. No, ale teraz chodzi do elfiego przedszkola. Nelciu? Dobrze, dobrze, poczytajmy już o tobie. O, album ze zdjęciami naszego gościa. Ach, gwiazdorku. Znowu się rozmarzyłeś o locie na moich saniach. Już mówiłem ci, że nie mogę cię ze sobą zabrać. Daj, daj mi tę drugą księgę. Ech, ech. Nelciu, masz już 4 latka. Podobno bardzo lubisz oglądać bajki. Chciałbym cię pochwalić za to, że bardzo kochasz rodziców. Podobno czasami wybrzydzasz przy jedzeniu. Czy to prawda? Wiem też, że rodzice kochają cię ponad życie. O, to twoje zdjęcie. Brawo, to znaczy, że jesteś na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. Tak trzymać. Zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy. O, a tutaj mam zdjęcie twojego prezentu. O, już nie mogę się doczekać, jak ci go przywiozę.
O, a to co? Ktoś do mnie dzwoni? O? Halo? Halo? Ach, rozumiem. Brakuje magicznego pyłu, tak? No dobrze. Papa. Nelciu? Niestety nie mam jak do ciebie przylecieć z prezentami, bo sanie bez magicznego pyłu nie będą latać. Ach, masz może jakiś pomysł, co teraz zrobić? Ech, chwileczkę, momencik. Ach, tak. Jak będziemy razem klaskać, to przywołamy futrzanego strażnika pyłu. Klaszczmy razem. Ha, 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 ha.